Dobry, dobry widzowie, dziś sprawdzimy, jak wygląda dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w prawdziwym życiu. I czy ta gra dalej będzie taka piękna? Najpierw zobaczymy, jak wygląda ognisko z tej gry w prawdziwym życiu. Chociaż w sumie każdy wie, jak wygląda ognisko, ale może w tej grze będzie trochę inaczej. O wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, widzowie, jak chcecie więcej takich filmów. I mamy już pierwszy level. O, jeszcze tutaj mamy węgiel i dodajemy, i uwaga, pyk, mamy, wow! I teraz możemy zrobić zdjęcie. Dobra, uwaga, ja jeszcze zrobię zdjęcie ze sobą, spoko. I teraz nasze zdjęcie wklejamy do czata G P T. I napisałem, zrobić to zdjęcie realistyczne jak z prawdziwego życia. I uwaga, zobaczmy, co nam czat zrobi. Ja już się boję, co on zrobi. O, czat zrobił, zobaczmy. <laughs> O, co to jest? Ej, w sumie zobaczcie, jest realistyczne, nawet to jest taczka. No spoko, mamy nawet napis postęp na poziomie. I czemu ja wyglądam jak jakiś trzydziestoletni dziadek? <laughs> O, widzowie, akurat jest drugi dzień, czyli mamy handlarza, pet trader, czyli tradera. I może zobaczymy, jakby trader wyglądał w prawdziwym życiu, bo naprawdę ma interesujący skin i ma, i chce króliczą stopę, więc zróbmy mu zdjęcie i zobaczymy, jak on wygląda w prawdziwym życiu. I napisałem to samo, zrobisz to zdjęcie realistyczne, bla bla bla. I dobra, zobaczymy. Eee, co? Czemu ten handlarz, on wygląda jak noob? Dosłownie, dosłownie czat G P T zrobił z niego nooba. Czekajcie, on tak nie wyglądał. No zobaczcie, jest żółty, no spoko. Ale czemu on jest noobem na zdjęciu i nagle ma e, takie zwykłe owłosione ręce? Jest dziwne. Ale, ale no spoko, realistyczne zdjęcie, naprawdę. Czyli według czata G P T nasz handlarz to jest po prostu noobek. No spoko. Ej, chyba każdy chciałby zobaczyć, jak wygląda ranny jeleń w prawdziwym życiu. O, ale to by było kozak. Zaraz wam to pokażę, widzowie. Tylko mamy jeszcze bardzo dużo interesujących rzeczy. Jak na przykład królik. No w sumie <laughs> jest ciekawy. Zro... Aha. Aha, akurat się dupą mi odwrócił. No chodź tu, króliczku. O, mamy jego zdjęcie, spoczko. Zrób to w prawdziwym życiu. <laughs> Hmm, no królik wygląda jak królik. Bardzo fajny. Nie no, w sumie, w sumie to jest takie, no to jest dosłownie logiczne. Chyba każdy to wiedział. Wow, po prostu piękny króliczek. I to tylko tyle, co mam do powiedzenia. Jeszcze zanim zobaczymy jelenia, to chciałbym zobaczyć wilka, ponieważ tylko nie mogę zginąć, to jest problem. Chodź tutaj, wilku. O dobra, szybko, zdjęcie. Jest, mamy i ginę. A, zostaw mnie. Prawie zginąłem, o nie. Na szczęście <laughs> udało mi się zrobić takie zdjęcie wilkowi. Prawie jakby mnie pocałował. <laughs> Wow, ej, zobaczcie. No, Bardzo słodki, ale w sumie, w sumie widzowie, jak tak sobie myślę, to się jakoś nie wyróżnia za bardzo. No wiecie, każdy wie, jak wygląda wilk, jak wygląda królik. Czas najwyższy zobaczyć jelenia. Zobaczcie! Yo, ej, to będzie piękne. Teraz muszę tylko tak zrobić zdjęcie w odpowie... O, w odpowiednim momencie zrobi... Aha. O, zrobiłem takie zdjęcie. Mam nadzieję, że to będzie spoko wyglądało. A, wygląda na to, że ten model przedstawia... O nie! Postanowiłem jednak zrobić takie zdjęcie, bo ChatGPT powiedział, że moje zdjęcie jest zbyt drastyczne, czyli takie złe. Chyba każdy zastanawia się, jak wygląda jeleń w prawdziwym życiu. I uwaga, pokazuję wam za trzy, dwa, <laughs> jeden, pół. Co? Eee, co to jest? Czemu to tak dziwnie wygląda? <laughs> Przez jego gałki oczne, przez to, że on ma takie wielkie oczy, to wygląda co najmniej dziwnie. <laughs> Naprawdę. Ja nie mogę. Tak wygląda jeleń. Proszę o ocenkę w komentarzu, widzowie, do wszystkich widzów, bo wygląda interesująco. Tylko czemu kupę zro... Dobra, nie, co ja ga... Nieważne. <laughs> Zostawiam to w waszej ocenie, widzowie. Widzowie, bardzo mnie interesuje nowa postać, która zraniła jelenia. Więc spróbujemy teraz uleczyć jelenia i zrobić zdjęcie, żeby zobaczyć, jak wygląda w prawdziwym życiu ta postać, bo wtedy się dowiemy, kto zranił jelenia. To jest bardzo interesujące, co nie? <laughs> Więc na początek musimy dać jeleniowi piętnaście mięsa, żeby on po prostu wstał, bo on jest głodny teraz. O, jest! Jeleń wstał! Tylko czy mnie teraz te wilki zaatakują? Mam nadzieję, że nie, bo tego nie wiem. Ale teraz dowiemy się, kto zranił jelenia, widzowie. E, nie mogę go dać? No nie! To było, miał rację! Atakują, a ja mam pół życia. Dobra, pokonam ich. O, dwa na raz, dwa na... Jaki fart, patrzcie! Jest! <laughs> Udało się jakimś glitchem. No spoko. I teraz dowiemy się, kto pokonał jelenia. O, patrzcie. O, jeleń już nas idzie doprowadzić. Bardzo, bardzo dobrze, jeleń. Oj, tam jest ta jaskinia. Zobaczcie. I zrobię zdjęcie w momencie, w którym będzie się bił i te skrzydła wyjdą. I zobaczymy chociaż, jak wyglądają skrzydła w prawdziwym życiu. O nie, on teraz warczy na niego. I uwaga, muszę się przygotować, bo nie wiem, w którym momencie to zrobić. To zdjęcie. O nie. Co? Patrzcie! Teraz! Nie, nie zdążyłem! Szybko. O, jest! Jest, mamy zdjęcie! Ale tylko skrzydła. No niestety mam tylko te skrzydło, ale może da nam to jakiś trop, widzowie. Hmm. O, widzowie, to jest bardzo interesujące, bo zobaczcie, niby tu jest skrzydło. E, czemu to jest, wygląda jakby jakiś ptak? Dobra, nieważne, dziwne, ale widzowie, ChatGPT napisał gotowe, realistyczna wersja twojego smoka. I ChatGPT napisał, że to jest smok, tak po prostu, bo ja nie pisałem mu, jak widzicie, że to jest smok, a ja myślałem, że to jest nietoperz. A to jest smok podobno, tak mówi ChatGPT.
To jest bardzo interesujące, widzowie. Wy napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że to jest, widzowie, nietoperz, czy to jest smok. Ponieważ to się dowiemy w nowym update'cie. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda dziecko w prawdziwym życiu. Na przykład Dino Kid. No to na pewno każdego z was <laughs> interesuje. Więc idziemy go uratować, bo to może być naprawdę mocne. A wystarczy, że tylko pokonamy te słabe wilki i damy radę, patrzcie, pyk, pyk i pyk, o nie, ile ich jest, uwaga, jest, jest, mamy, ej, to było mega szybkie, no dobra, no spoko. Uuu, ej, widzowie, tu się trochę pozmieniało chyba, jest Kidos i robimy mu zdjęcie, oh yeah. <laughs> e, e, co? Czemu on nagle stał się kremowy? Ej, co? Patrzcie. <laughs> I on ma dosłownie narysowane te krople płaczu. Bo to widać dosłownie, że to nie jest prawdziwy płacz. Czyli tak wygląda Dino Kid w prawdziwym życiu. Podobny? No w sumie wygląda jak mój młodszy brat. Ej, bez kitu. Ej, to ty, Antek? Jak obejrzeliście do tego momentu, to czas na najmocniejszą rzecz, czyli jak wygląda wróżka oraz ja z w prawdziwym życiu, widzowie. Dokładnie, zobaczcie moją prawdziwą twarz i wróżki z tej gry, tylko, o, tam już jest wróżka, widzę. Uuu, zobaczcie, jest wróżka z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, w której w sumie nigdy nic nie kupiłem, ale, ale spoko. Okej, ustawiamy się tutaj obok niej i uwaga, robimy zdjęcie. Patrzcie, <laughs> napisałem, nie ukrywajmy tego, pokaż to zdjęcie, realistyczne z prawdziwego życia. Dokładnie. Uwaga, jak wyglądam ja oraz wróżka w prawdziwym życiu. Co? Co? Nie, ej nie, no bez żartów. Co to jest? I czemu ja ją trzymam za rękę, a ona jest na bosaka? W sumie, w sumie ona jest w ogóle na bosaka, nie wiem. Czemu wyglądam jak jakiś, no trzydziestoletni co najmniej chłop? <laughs> Co to jest? Ej, dobra. Tego się nawet nie spodziewałem w tym odcinku. <laughs> Nie, ej, przysięgam, czegoś takiego się totalnie nie spodziewałem. No przecież, co to jest? Czyli według tego czata G P T ja jestem razem w związku z tą wróżką, no. No, no nie spoko. Najgorsze jest to, że ja wyglądam jak taki mega stary typek, a ona wygląda jak jakaś dziewczynka. I na sam koniec chcę zobaczyć najmocniejszą rzecz, ponieważ sowa się obudziła. I chcę zobaczyć, jak wygląda sowa, bo to może być naprawdę mocne. O, chyba teraz powinna się pojawić sowa. O, zobaczcie, jest! No nie, za daleko. Ej, czemu zaczęła mnie gonić? Dobra, robię zdjęcie, widzę, ryzykuję. Pyk! O, w sam raz! Nice! A! Oj, nie zabije mnie, zabije mnie! Nie mam niczego! A, mam światło. A!
Ale ważne, że mamy nasze zdjęcie. Uuu, jeśli tak wygląda w prawdziwym życiu, to wolałbym chyba jej nie zobaczyć. Wydaje mi się, ale jakby chyba ona ma jakieś wielkie nogi. Ale no, no spoko, <laughs> no spoko. No ale takie sześć na dziesięć jej daję. A my się widzimy już pojutrze o szesnastej na kolejnym filmie. Pa, pa!